Ho, ho, dzisiaj zapraszam Was na siedemnastego vlogmasa, siedemnastego okienka i siedemnastka. Gdzie jest siedemnastka? Znalazłam siedemnastkę, jest tutaj. I obstawiam, że to jest jakiś taki konik. Ono? Konik. Dobrze, otwórzmy następny kalendarz, który mam tutaj w torbie, a więc muszę znaleźć siedemnastkę. O, mam od Horses Shop Official siedemnastkę. To otwieramy. I mamy kartkę. O! Mamy zawieszkę na telefon. Ale to właśnie jak sobie kupię um, inną obudowę, bo ja do tej obudowy mam um, no, taką smyczkę jakby. I taka piękna zawieszka na telefon różowa. A więc na pewno użyję, ale jak będę miała inny, ten, inny ym, case. Więc super. Mega piękne. Dobrze, następny kalendarz adwentowy. To będzie kogo? Od Horse Candy Zero. Więc otwieramy. W ogóle mam świąteczny sweterek. Jest to taki smaczek. Chyba są dwa. Tak, są dwa. Mamy taką bombeczkę piękną i chyba w ogóle inny smak, ale ym, mamy taką bombeczkę i taki smaczek. Dobrze, następny kalendarz adwentowy będzie ym, od Zuzy. Tylko tutaj odłóżę. Tak, będzie od Zuzy. Tak, to jest siedemnastka. Rozrywamy, bo się zaplątało. Mamy dużo rzeczy. Sypię je. Mamy tak, jedną taką karteczkę. I jest tu napisane: mów po każdym zdaniu śnieg. Ja nie mogę. Za każde niepowiedzenie robisz dziesięć pompek. Mogą być damskie. Śnieg.
To ja już nie będę mówić śnieg. Następną rzeczą śnieg. Mamy następną karteczkę śnieg. Posprzątaj w siodlarni śnieg. Mam czysto w siodlarni śnieg. <laughs> A poza tym teraz nie mam jak posprzątać śnieg. I mamy takie smaczulki śnieg. No to następny kalendarz śnieg będzie od Horses Shop Official. Znaczy jaki Shop Horses Shop Official? Będzie od Kookieshorse śnieg. <laughs> Ciężkie i właśnie mamy takiego wielkiego smaczka śniegu. <laughs> Ja nie mogę. I to jest bałwanek śniegu. I tutaj mu odpadła czapa śniegu. No i powinien mieć taką czapkę, ale mu odpadła. Dobrze, no to następny kalendarz właśnie tak jak mówiłam od doktor Horse. Chyba widzicie? Ale przesunę jeszcze tutaj tak. Dobra. I siedemnastka, gdzie jest siedemnastka? Tutaj, na dole. Kurde, otwórz się. Śnieg. I co my tu mamy? Mocne kopyta w sprayu. Mam nadzieję, że bez brokatu. Tak, bez brokatu. Psikniemy sobie, zobaczymy jak pachnie i tak dalej. No co jest? Nie psika. Dobra, psiknęła. Pachnie po prostu olejem do kopyt. Ale fajne. Wypróbujemy jeszcze dzisiaj w Umiastowie. Tak wygląda dzisiejszy dzień. Moim zdaniem mega dzień. Te smaczulki zabieram do stajni, w sensie do Umiastowa.